Słuchając, miej na uwadze, że niektóre wydarzenia miały miejsce naprawdę. Niektóre. Przemek level 16. Mój stary to jebany <laughs> Nie no, fanatyków to jest w chuj i aż za dużo, więc od razu oświadczam, że mój stary nie jest jebanym fanatykiem czegokolwiek, także każdy, kto liczył na następnego zjeba jak w fanatykach, to może już się usunąć. Stary prowadzi firmę, która pracują w niej Ukraińcy. Żeby nazwać to pracą, to przynajmniej umowę zlecenie musieliby mieć albo chociaż ZUS opłacany. Na co dzień spawają bramy z drutu i tym podobne. W szczytowym okresie było ich 20, obecnie jest około 14. Nie ma dnia, żeby czegoś nie zjebali, to też nie ma dnia, żeby dostali wypłatę. Odbywa się to w następujący sposób. Pan Janusz, daju wypłata, opraszają. A wszystko zrobione? No nie. To wróćcie, jak będzie zrobione! Po czym opuszcza firmę, zanim praca zostanie skończona, pozostawiając na straży tylko Mirka, księgowego, żeby było do czego jutro wracać, a ów nie jest osobą decyzyjną i nie może im wypłacić. Dodatkowo za każde uchybienie potrąca im z dniówki, a przecież zawsze jest się do czego przypierdolić. Do firmy stal przyjeżdża w belach, tak gdzieś po 1,5 tony. Stary na razie nie inwestuje w wózek widłowy. Jak powiedziałem, że można by chociaż takie wózki ręczne kupić, to prawie zawału dostał, więc Wasilije dalej przepychają je ręcznie. Jak na kilkanaście osób radzą sobie dość dobrze, a przynajmniej świadczy o tym 8 ton stali przerabianych w ciągu 10-godzinnego dnia pracy. Codziennie zostają jakieś resztki tej stali, a przynajmniej powinny. Trochę było to dziwne, że zawsze wyrabiają się na styk. Pewnego razu wszedłem na taki trap w połowie wysokości hali i bacznie ich obserwowałem. Wyłapałem kątem oka, jak Wania pakuje kilogram drutu do gaci. Potem zrobił to samo ze śrubami. Nie wiem, gdzie on to zmieścił, chyba w dupie. Może to dlatego taki uśmiechnięty wychodził z zakładu. Poszedłem za nim. Dotarłem aż na złomowisko, gdzie Ukraińcy stali w kolejce do wyjęcia sobie zajumanej stali z odbytu celem jej sprzedania. Oszacowałem, że to około pół tony miesięcznie. Powiedziałem nawet o tym staremu, na co on: a się im najwyżej z wypłaty potrąci. Tate, oni przecież nie dostają wypłaty. Właśnie, synek, właśnie. Cebulactwu starego nie było końca, ale w sumie to skupiał się na Ukraińcach, więc niech będzie mu wybaczone. Jakoś w 2012 czy chuj wie kiedy był mecz Polska-Ukraina. Cała ekipa postanowiła oglądać go na zakładzie. Ekipa, czyli Mirek, Stary i z 8 Ukraińców. W pewnym momencie dołączyła wódka i jak to wszystko pierdolnęła! Powstał obóz polski i ukraiński. Jakiś Ukrainiec popchnął Mirka, stary się zrewanżował i dalej samo poszło. Tamci niby mieli przewagę liczebną, ale że zawdzięczają staremu dietę kartoflano-gorzelnianą, bo tylko na to ich stać, to szanse się wyrównały. Zgodnie z historią szarża Mirka dała szybkie zwycięstwo Polsce. Stary wrócił poobijany. Poobijany, ale szczęśliwy.
Jedyne, za co szanuję ten naród, to ich system wartości. Nie pragną mieć wielkiego kraju, nie pragną podwyżek. Oni chcą jedynie odzyskać paszporty. Stary ostatnio chla już od 11, jak nie miał w zwyczaju od 11:30, to ja muszę nadzorować robotę. Przez nadzorowanie rozumiem oczywiście przypierdolenie się choć raz do każdego Ukraińca, żeby dniówki nie wypłacić. Raz jak przeoczyłem Wanie, który swoje stanowisko pracy zasłonił beczkami, sprytny skurwysyn, to stary zajebał mi w potylicę, bardziej niż prawilny Anon Jurijowi Owsience. Punktem zwrotnym w karierze Ukraińców jako legalnych pracowników fizycznych jest zawsze kontrola ze skarbówki. Rozpętuje się wtedy istne Westerplatte. Stary wychodzi przed firmę i próbuje negocjować. Jeśli urzędasy to przekupne kurwy, nie ma się czym martwić. Natomiast jeśli to służbiści, stary rzuca sobie minus 10 na gadaninę, a Mirek ogłasza alarm. Nawet taką śmieszną syrenę zamontował pod dachem. Ukraińcy, którym paszporty nie będą dane nawet w takiej sytuacji, celem uniknięcia deportacji spierdalają w krzaki w rogu działki. Niektórzy bardziej przezorni przeskakują ogrodzenie. Niby 2 metry betonowego płotu, lecz czym to jest dla zdeterminowanego Ukraińca? Niestety kilku nigdy zza tego płotu nie wróciło. Ciekawe, czy to ma związek z błotem leżącym po drugiej stronie ogrodzenia i obecnością pijanych myśliwych w pobliżu. Na szczęście luki kadrowe łatwo uzupełnić, bo natłok robotników jest mniej więcej taki jak w więzieniu do typa, co się po mydło schylił. W takim pomieszczeniu socjalnym, które wbrew nazwie Ukraińcy sami sobie utrzymują, dostali dostęp do internetu. To był wielki kurwa błąd. Wcześniej skończyłem lekcję i po drodze do domu zajrzałem na zakład. Trafiłem idealnie w moment, kiedy Wasilij włazł do betoniarki, a Wania włączył kamerę. Potem Wasilij krzyknął: Głowaju w betoniarkaju! Nie zdążyłem ich uprzedzić, zanim trochę ślepy i głuchy Bohdan zalał betoniarkę cementem i piachem z takiego wysiągnika. Po chwili z betonowego wkładu gruchy wystawały tylko dwie wierzgające nogi. Nie dało się go wyciągnąć, bo chuje pojebały proporcje i beton związał błyskawicznie. Musieli rozkręcić maszynę, żeby go wydostać. Kiedy stary to zobaczył, dostał zawału. Ostatnie, co powiedział, zanim wzięła to karetka, to: Kto za to wszystko kurwa zapłaci? <laughs> Zanim zapytacie co do Wasilija, ale przeżył, odpowiem, że tak, kurwa, przeżył. Jak? On sam nawet nie wie. Urząd Migracyjny za to wie o miejscu pobytu pewnego Ukraińca bez paszportu.